Często może nie krytycy, ale dziennikarze piszący o literaturze, zajmujący się twórczością Vargasa Llosy, traktują jego pisarstwo jak takie dwie rzeki, które często płyną oddzielnie. Nie wiem, na ile się splatają, czy nie. Widzą pewną dwutorowość w jego pisarstwie. Z jednej strony takie poważne powieści polityczne, jak Rozmowa w katedrze, taki poważny fresk o człowieku i żywiołach tkwiących w człowieku i poza człowiekiem, jakim jest Zielony Dom. A z drugiej strony takie powieści bibeloty trochę dla czytelników, Pantaloni wizytantki, Pochwała macochy, Zeszyty Don Rigoberta, czy ta przedostatnia powieść Szelmostwa niegrzecznej dziewczynki. Dla mnie to jest cały czas ten sam Vargas Llosa, który widzi w człowieku zawsze człowieka jako splot bardzo sprzecznych zachowań często. Człowieka, który potrafi się śmiać, człowieka, który jest wplątany w świat, który go przerasta, czy w sprawy, które go przerastają, jak Pantaleon Pantoja, czy bohater Szelmostw niegrzecznej dziewczynki. I bohater, który przypłaca to wplątanie życiem, jak ostatni bohater ostatniej powieści Vargasa Llosa, Marzenia Celta. Ale myślę, że to jest cały czas ten sam Vargas Llosa i cały czas to jest to samo pisarstwo iskrzące się bardzo różnymi barwami i w których jest często bardzo dużo śmiechu, ale chyba najczęściej jest taka powaga i takie zastanowienie się, kim właściwie jesteśmy i kim jest sam Mario Vargas Llosa.